Mój kolega sobie smacznie śpi, a ja sprankuję go różnymi iluzjami optycznymi. I na samym początku odlecę sobie od jego domku i zacznę tutaj budować bardzo wysokie schody na samą górę. I gdy będziemy już wystarczająco wysoko, to trzeba postawić tutaj jeden blok, który ma tutaj taką kamerę. I ta kamera posłuży nam do tego, żebyśmy zamienili całą jego podłogę. Więc w każdym rogu domku muszę dać tutaj taki blok, a na samym końcu taki projektor, w którym muszę wybrać tą kamerę. I jak postawię koło niego dźwignię, to za chwilę cała jego podłoga zostanie zmieniona. Zobaczcie, w tym momencie to kliknę tak i zobaczcie, wszystko się zamienia tak magicznie i Pimpka podłoga wygląda jak iluzja, bo on będzie myślał, że za chwilę spadnie na ziemię, a tak naprawdę można sobie po tym chodzić. Jak on się zaraz obudzi, to będzie pewnie panikować, dlatego ja teraz wejdę sobie na spektatora i będę patrzył na jego reakcję.
A, ale się wyspałem! Ale chwileczkę, co się stało z moją drewnianą podłogą? Ja latam!
Chyba zaczyna w to wierzyć i bardzo dobrze, jestem ciekawy, czy on w ogóle wyjdzie tutaj na powierzchnię.
Nie mogę zejść z tego łóżka, bo wtedy spadnę. Luczek, pomocy, słyszysz mnie?
Ej, serio, on mnie teraz woła. Hmm, dobra, widzowie, wiecie co, ja muszę w takim razie podejść teraz do jego domku. I żeby nie zauważył, że to jest prank, to nie będę nic o tym mówił. O co ci chodzi, Pimpek, stoję przed twoim domkiem.
Nie widzisz, co się tu stało? Tylko nie wchodź do mojego domku!
Huh.
Musisz mi jakoś pomóc, moja podłoga się zamieniła!
Co? Przecież ty masz normalną podłogę. Zobacz, ja mogę tutaj normalnie wejść i nic się nie dzieje. Nie ma tutaj żadnego powietrza.
I jak ty to robisz? Pewnie używasz jakiejś elektry, ostrożnie!
Huh. Co? Jakiej elitry? Nie, no przecież ty jesteś jakiś niepoważny. Coś mnie zaczynasz denerwować, a może ja cię zrzucę?
E, nawet tego nie rób, przecież to jest bardzo niebezpieczne. Ja może doskoczę na te kwiatki.
O.
Dobra, jestem coraz bliżej wyjścia.
Nie no, Pimpek, nie wiem, o co ci chodzi. Ja teraz wracam do domku i wiecie co, ja szybko w takim razie wyłączę to i jestem ciekawy, jak Pimpek zareaguje, że za chwilę to się może wyłączyć, bo uwaga, wyłączam to i zobaczcie, wszystko teraz jest normalnie podłogą.
I jak to ta podłoga się teraz zresetowała do normalnej? A jestem ciekawy, czy Luczka dom też ma taką dziwną podłogę.
Ojej, widzowie, dobra, zaraz on przyjdzie do mojej chatki, a ja tutaj zrobię kolejną, lepszą iluzję. I jak widzicie, mój domek wygląda zupełnie normalnie, bo tutaj mamy wejście i możemy sobie, o, pooglądać moje rzeczy, na przykład kubeczek albo koszulkę. Ale co wy na to, żeby powiększyć troszeczkę ten mój domek, tak żeby Pimpek naprawdę się mocno zdziwił i w tym miejscu zbuduję go troszeczkę większego, bo on będzie bardzo długi. Coś takiego myślę, że będzie dobre. Tutaj będzie oczywiście wejście do niego, a tutaj na dole musimy zrobić oczywiście moją podłogę. I teraz pewnie się zapytacie, jak ja mam połączyć ten wielki kloc z moim domkiem, który jest tutaj za tą górą. A to jest bardzo proste, ponieważ w tym miejscu w moim oryginalnym domku dam tutaj takie bloki, które będą teleportować Pimpka i to będzie najlepsza iluzja. I jeżeli odpalę tutaj to, to zobaczcie, jak to się załadowało. Ej, tutaj Widać naprawdę wszystko w środku, ale zobaczcie, środek jest wielki, a z zewnątrz wygląda, jakby tutaj nic nie było. Ale wiecie co, ja chcę zapełnić środek tego domku, bo jest on pusty, tak żeby Pimpek naprawdę myślał, że coś tutaj nie gra, więc wezmę sobie dywan, kostki, tutaj różne moje rzeczy i zaraz na pewno ładnie to ustawię, więc uwaga, wejdę sobie tutaj i zacznę tutaj budować, jakby to był mój normalny domek, tylko w innej skali. Tutaj dam sobie jeszcze takie łóżeczka, bo ja je mam u mnie w domku i zobaczcie, jak dużo ich jest. I zapomniałbym o najważniejszym, czyli pełno kostek, bo ja je uwielbiam, ale na dodatek wezmę sobie coś z mojego sklepu luczek shop kropka p l. Tak, widzowie, i was też zapraszam i zobaczcie, jaką nową rzecz dodaliśmy. To jest taka słodka podusia, którą możecie postawić nawet na swoim łóżeczku w prawdziwym życiu. I na pewno wam się spodoba, bo ona jest bardzo mięciusia i zobaczcie, jak sobie leżę. Więc wbijajcie na luczek shop kropka p l. Ale ja muszę dodać ich pełno do mojego domku. A na dodatek zrobię tutaj w boku coś bardzo śmiesznego, ponieważ będzie tutaj taka wielka zagroda, a w środku pełno świnek. Ej, wy to czajcie, przecież Pimpek się zdziwi, że co, ja mam świnki w domku, przecież nie mam tutaj tyle miejsca, żeby wszystkie je pochować. Tak, przecież to będzie takie dobre.
Co jest takie dobre? A swoją drogą, mogę wejść do twojego domku, żeby zobaczyć, czy twoja podłoga jest normalna?
E, e, czekaj, wiesz co, akurat nie wchodź jeszcze, Pimpek, bo ja ten, jak to się mówi, ups, e, po prostu mam brudno strasznie w moim domku.
Jak to masz brudno? Nie, no nie wierzę ci. Muszę sprawdzić przez okno. W tym miejscu je masz. Ej, tu wcale nie jest w ogóle brudno.
Nie, no ja nie chcę, żebyś tutaj wchodził, bo naprawdę jest lipa.
E, tam przesadzasz, sprawdzę to sam. Tutaj na pewno nie będzie tak brudno. I co? Nie jest, w sumie to ładnie masz poukładane.
E, serio? Podoba ci się? Ej, chwileczkę, czy on nie ogarnął, że tu jest więcej miejsca? E, no tak, bo ja właśnie, Pimpek, troszeczkę sprzątnąłem, ale nie aż tak bardzo.
Ile ty masz tutaj swoich rzeczy ze sklepu?
Co?
Ej, nie jest tego troszeczkę za dużo?
Czekaj chwilę, czemu on gada o sklepie, a nie o domku? On jeszcze tego nie zauważył.
Ja nie mogę, nawet zmieściłeś tutaj taką wielką farmę świnek. Ej, ale czy to przypadkiem nie zajmuje zbyt dużo miejsca? Twój mały domek by tego nie pomieścił. Muszę to sprawdzić.
Czekaj chwilę, ale co ty chcesz sprawdzać? Przecież mój domek jest normalny. O, chwileczkę, co ty tutaj niby chcesz?
Jak ty to zrobiłeś? Przecież ten domek jest taki malutki, a ta farma świnek, która była w środku, jest przeogromna!
Co? O. Czekaj chwilę, nie, Pimpek, tobie chyba coś się pomyliło, tak, bo ona się tutaj zmieściła.
Nie, to jest niemożliwe! Tutaj masz w ogóle za dużo miejsca.
<laughs>
Te łóżko też jest takie ogromne! Ono jest większe od twojego domku!
O nie, widzowie, zaraz Pimpek naprawdę się mega wkurzy i on zauważył, że chyba tu jest jakaś iluzja.
Nie, nie, coś mi tu nie gra. Muszę iść do mojego domku coś zjeść, bo chyba przez to coś się dzieje. Mój mózg zaraz wyparuje.
Co, chwileczkę, czyli te iluzje działają na niego, on naprawdę się zaczyna załamywać. Skoro Pimpek jest głodny i szuka teraz jakiegoś jedzonka, to teraz przed jego domkiem zrobię coś mocnego, ponieważ zrobię tutaj wielką dziurę, która będzie bardzo głęboka, ale on tak finalnie nie będzie jej w ogóle widział, bo teraz sobie odlecę troszkę stąd i zbuduję coś, co będzie to zakrywać, a mianowicie wycięty widok z jego domku, który będzie wyglądał zupełnie tak samo. A w tym miejscu dam tutaj bardzo dużo pizzy i to będzie bardzo dobra iluzja, ponieważ zobaczcie, w tym momencie Postawię tutaj taką kamerę, która będzie pokazywać, ile tutaj tak naprawdę jest jedzenia i ona będzie skierowana w tą stronę. Więc teraz wrócę sobie do tego prawdziwego Pimpka domu i zobaczcie, muszę znaleźć tylko idealne miejsce, w którym dałem widok z kamery i on jest tutaj, więc postawię tutaj projektor, a następnie parę bloków wyżej te bloki, które pomogą mi uzyskać ten ekran. I z drugiej strony zróbmy tutaj tak samo, więc położę go tutaj i jeszcze troszeczkę wyżej. I teraz wróćmy tutaj do tego projektora i dajmy koło niego taką dźwignię. Uwaga, jeżeli to odpalę, to wow, zobaczcie, widok z tamtego okna mi się powiela i tutaj widzimy różnicę tak naprawdę, ale Pimpek będzie widział tylko pizzę i jeżeli będzie chciał jakąś wziąć am niam niam, to tak naprawdę wpadnie do środka. Ale coś mi się wydaje, że Pimpek chyba zaczyna w tym momencie już wychodzić.
Na, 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 wow, tutaj jest pizza, a ja jestem taki głodny, a ona jest przed moim domkiem.
<gasps> Tak, tak. Tak, on zaraz po nią wyjdzie, a tak naprawdę tutaj zobaczcie, jaka jest dziura. On przed nią chodzi, ale chyba tego nie widzi.
Ale ta pizza jest pyszniutka, dobra, muszę ją zjeść w tej chwili. A co jest? Czemu ja wpadłem do wielkiej dziury?
Tak, udało się, dobra, ta iluzja zadziałała, a skoro Pimpek jest na samym dole, to teraz mam pomysł na coś mocniejszego, tak póki on nie wyjdzie, bo widzę, że on tutaj wychodzi, więc teraz zajmę się tym jego świetnym basenikiem, ponieważ dam tutaj bardzo dużo gąbek i wezmę całą wodę stąd, a następnie wyleję tutaj mnóstwo lawy, tak żeby Pimpek wpadł do niej. Ale to by było za proste i zaraz Pimpek wyjdzie, więc teraz podejdę do tego miejsca, gdzie jest to fałszywe tutaj wszystko i postawię tutaj projektor, tak żeby on filmował cały ten basen. A teraz wrócę do tego z lawy i tutaj w tym miejscu tym samym postawię tutaj wszystko, żeby to filmowało idealnie. I teraz jeżeli postawię tutaj dźwignię i ją odpalę, to zobaczcie, wszystko się ładuje idealnie i to będzie właśnie iluzja. Ale muszę się pospieszyć, bo on chyba już wychodzi.
O, co to było? Kto mi zrobił tą dziurę przed moim domkiem? Moja głowa naprawdę mnie boli, ale nieważne. Pójdę teraz do mojego baseniku i wskoczę sobie na tej trampolinie.
O! I bardzo dobrze, zobaczcie, to wygląda jak normalna woda, ale nie wiem, jak on nie zauważył tej lawy. A teraz zobaczcie, szybko wejdę sobie tutaj i uwaga, jak Pimpek będzie w tym momencie skakać, to zobaczcie, on w tym momencie się topi w lawie.
A dlaczego ta woda jest taka gorąca? Nie wiedziałem, że ona aż tak parzy!
Tak, widzicie to, widzowie, on w tym momencie się mega przestraszył, ale jestem ciekawy, jak on zareaguje na to, że teraz wyłączę to i on zobaczy całą lawę.
I jak to to była tak naprawdę lawa? To nie była w ogóle woda! Co to miało być? Ale dobra, idę do domku się zdrzemnąć, bo ten dzień jest naprawdę powalony!
Ej, czyli on tak naprawdę poszedł se teraz na chatkę, a ja, widzowie, mam plan, co mogę zrobić następnego, bo on sobie tam śpi, ale tutaj teraz wszystko posprzątałem na naszym świecie, ale podejdę do tego fałszywego miejsca, gdzie jego domek jest skopiowany idealnie i będę udawał, że cały jego domek jest w lawie, ahaha, że coś się tutaj wydarzyło takiego, że normalnie musi uciekać i go obudzę, przecież ten prank będzie taki mocny, szczególnie, że on niczego nie będzie widział, ale czekajcie, ja tutaj w środku w jego domku też dam tutaj mnóstwo ognia, o tak, przecież to będzie tak mocno wyglądać z zewnątrz, że on na pewno się zdenerwuje. Zobaczcie, teraz tylko trzeba postawić tutaj kamerę, która będzie patrzeć się idealnie Na domek i wyświetlany obraz dam przed jego tym prawdziwym domkiem, więc on na pewno się zdenerwuje. Muszę tylko to postawić w idealnym miejscu i ten obraz rozciągnąć. I teraz jak położę tutaj dźwignię, to zobaczcie, jak ona się odpali, to po Pimpka domek cały jest zalany w lawie, ale ten prawdziwy jest tutaj za iluzją i Pimpek będzie płakać, prawie tak mi się wydaje. I wiecie co, teraz akurat wejdę obudzić Pimpka i chcę go sprankować. W sumie już nawet tego nie widać, że to tak wygląda. I muszę być pewny siebie. Pimpek, wstawaj, nie możesz dłużej spać w tym domku, tutaj jest niebezpiecznie.
Co ty robisz? Ja sobie smacznie spałem i nic się nie dzieje!
O, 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 o. Nie no, właśnie się dzieje, co ty tego nie widzisz? O, czekaj, przeskakuję, to tylko uważaj.
Jak to? Co ty skaczesz? Przecież tutaj niczego nie ma, wszystko jest w porządku!
O, o. Dawaj szybko, tylko uważaj, Pimpek, bo tutaj jest naprawdę bardzo niebezpiecznie.
Co? Czemu tutaj wszędzie jest tyle lawy? Mój domek płonie!
O.
Dlaczego nie powiedziałeś mi o tym wcześniej? Muszę tu wylać wodę!
Nie, czekaj, nie wylewaj! O nie, widzowie, wiecie co, zaraz Pimpek się ogarnie, że coś tutaj nie gra. Ja szybko to wyłączę i chcę zobaczyć, co on robi. On wylewa wodę.
No nie, czemu ta woda nie działa na tą lawę? Muszę stąd uciekać, mój domek jest skończony, zbuduję sobie jakiś nowy!
Co? Czekaj, jak to nowy domek? Nie, Pimpek, poczekaj. O, o, ten prank chyba zaszedł za daleko, ale czekajcie, jak to nowy domek? On to zostawia i sobie gdzieś tam biegnie. Ej, ja muszę zobaczyć, co on robi. I chwileczkę, on zbudował chyba nową chatkę, ale taką bardzo słabą.
O tak, przynajmniej tutaj będę bezpieczny i będę mógł się w końcu położyć do mojego łóżeczka.
Czekajcie, on serio sobie zrobił taką chatę z dirta, przecież to jest takie słabe. Ale mam pomysł, żeby zrobić mu tutaj jeszcze jednego pranka iluzję. I wiecie co, widzowie, tutaj to wygląda bardzo ładnie ta chatka, ale cały ten jego dirt zamienię w taki blok, który wygląda jak szyba, jak szkło, ale tak naprawdę on będzie bardzo mocny, bo nim też będę mógł zmieniać cały ekran, tak żeby Pimpka przestraszyć. I wiecie co, ja sobie pójdę teraz gdzieś pod ziemię, tak, ponieważ tutaj jest bardzo dużo cave'a. I znajdę na przykład tutaj takie pole z lawą i postawię tutaj taką kamerę, która będzie filmować tutaj wszystko. I teraz jak ją odpalę tutaj, to zobaczcie, jak ten jego domek wygląda. On będzie mieć naprawdę niezłą iluzję, że jest w kopalni. I wiecie co, na dodatek mam tutaj pomysł, żeby zejść niżej, gdzie jest tutaj tamta kamera, i dodam tutaj wokół bardzo dużo takich zombiaków. I zobaczcie, ja chcę zobaczyć, jak to teraz wygląda u Pimpka, bo on będzie myślał, że wszystkie zombie są koło niego. Tak to wygląda w kopalni, a czekajcie, zejdźmy tutaj na powierzchnię i zobaczmy, jak to wygląda u niego. O ja, on będzie myślał naprawdę, że coś tutaj się dzieje. Wiecie co? Dźwięki tych zombiaków na pewno go obudzą. Jestem ciekawy jego reakcji.
O nie, co to są za dziwne dźwięki? Halo, czemu ja jestem w kopalni i tu jest tak dużo zombiaków? Zostawcie mnie!
Tak, patrzcie, ale jestem ciekawy, czy on ogarnia, że one w ogóle go nie biją.
Chwileczkę, te zombiaki są przyjazne. Hejka, zombiaku, co tam u ciebie? Czemu one nie chcą mnie zjeść?
Ej, faktycznie on nie ogarnia, zobaczcie, on jest tak naprawdę w tym domku. I wiecie co, ja chyba już mu powiem, że ja go tak naprawdę prankuję. Pimpek, słyszysz mnie w tym momencie?
Jak to, gdzie ty jesteś, Luczek? Ja muszę uciec z tej kopalni, ale nie mogę stąd wyjść. Co jest? Jakieś bloki mnie blokują!
No tak, Pimpek, a tak naprawdę to jest wszystko iluzja. Byłeś zamknięty w takim pokoju.
No co? Jak ty to zrobiłeś? Gdzie jest wyjście? Muszę się stąd wydostać!
Nie no, Pimpek, stąd nie ma wyjścia. Jesteś uwięziony na zawsze w tym pokoju z zombiakami, ahaha.